Niech się radość wokół kręci i do życia daje chęci, i do życia daje chęci. I tak płynie rok za rokiem, chłop czaruje babę wzrokiem, chłop czaruje babę wzrokiem.
Dębiccy seniorzy potrafią się bawić. W Ośrodkach Wsparcia Dziennego Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej zawsze jest wesoło. Drugi przegląd twórczości pod tytułem Senior ma talent pokazał, że podopieczni nie tylko świetnie tańczą, grają, śpiewają, ale również bawią kawałami.
Bardzo ładnie i moja koleżanka Ziuta z pamięci wszystko kawała, tak jej lecą jak z rękawa.
A nasza koleżanka, to jest moja niby córka Basia, była płaczką i, i ona chyba najwięcej punktów zdobyła w tym przedstawieniu, bo bardzo pięknie to było.
Tak, tak, bo bardzo dużo płakała. Bardzo ładnie było, bardzo wesoło i...
Ziutka, powiedz kawał.
Kawała? <laughs> Teraz? A to na przykład przyjechał biskup do dzieci do szkoły i pyta się, kim jestem, nie? Czy wiedzą, do trzeciej klasy, a dzieci mówią, nie wiedzą. No to on wyciągnął to i pokazuje pierścień, tak? Ja teraz wiecie, kim jestem? Nie wiedzą. A Jasiu podnosi palec i, i kim? Wiem, chwali pięta.
Fajnie było, wszystko było dobrze.
Wzięliśmy udział, bo warto pokazać jeszcze swój jakiś tam talent w naszym wieku.
Inscenizacja przede wszystkim była bardzo ciekawa, wesoła, może dlatego się publiczności spodobała.
Jest miło, jak ktoś to uzna, prawda, tą pracę. No i dobrymi słowami się usłyszy taką nagrodę. No.
Spotkania mi się bardzo podobają. W ogóle mi się podoba to, że mogę chodzić do tego domu seniora. Tu jest wspaniale. Słuchajcie, tu się tyle dzieje dobrego, że ja sobie nie wyobrażam, żebym teraz miała siedzieć w domu. Widzicie, chodzę z laską, ale chodzę i przychodzę od samego początku. A te talenty, no to słuchajcie, to super. Po- pokazali się ze swojej najlepszej strony. No, trzeba mieć odwagę, żeby wystąpić, no ale brawo im za to. A w ogóle mamy wspaniałą dyrekcję, mamy wspaniałe y, opiekunki. Słuchajcie, ja mam dużo znajomych w Warszawie, jest taki w moim wieku, panie. I one oglądają na Facebooku, co się tutaj u nas w domu seniora dzieje. I słyszę, Boże, ale wam macie fajnie, ale u was jest wspaniale, jak ja wam zazdroszczę. Ja mówię, to przyjedźcie do Dębicy.
Impreza wpisała się w obchodzone tego dnia Międzynarodowe Święto Kobiet.
Talenty pokazują nie tylko z okazji Dnia Kobiet, bo i przedstawienia są z, i były z okazji walentynek i będą świąteczne, ale cieszą się, że ich doceniamy, że mogą to pokazać przed samymi sobą, tak? Bo wszystkie obydwa domy tutaj są i pokazują przed innymi seniorami, ale oczywiście i jury ocenia i będą dyplomy, i będą podziękowania. Motywujemy do wszelkiego rodzaju aktywności, w tym do aktywności takiej artystycznej, do przypomniania, odkopania, odkurzenia swoich talentów, z którymi wszyscy od dziecka wzrastamy.
To już jest drugi przegląd Seniorzy mają talent. Jest to przegląd seniorów, uczestników ośrodków wsparcia w Dębicy. To, są, to jest przegląd talentów, chcą się pochwalić uczestnicy przed sobą między innymi, czym się zajmują na co dzień, co ich pasjonuje, odkrywają swoje talenty. W ubiegłym roku mieliśmy pierwszą edycję, w tym roku zrobiliśmy drugą, ponieważ bardzo się cieszyła dużym powodzeniem. W tym roku mieliśmy dużo więcej uczestników, bo dwadzieścia dwie osoby zgłosiło się do tego konkursu. Był i teatrzyk, była poezja, była twórczość własna, były monodramy, były piosenki.
Kwiaty, życzenia z okazji Dnia Kobiet oraz wiele uśmiechu. Było bardzo sympatycznie. Wszyscy uczestnicy drugiego przeglądu twórczości pod tytułem Senior ma talent otrzymali pamiątkowe dyplomy i nagrody.
Na sam koniec wesołością, na sam koniec wesołością śpiewamy dziś miłym gościom, śpiewamy dziś miłym gościom. I życzymy najlepszego, i życzymy najlepszego wszystkim balu udanego, wszystkim balu udanego.